Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Łowca Sekretów. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejną część znalezionych sekretów na pustkowiach w grze RAGE. Długo nie było odcinka z tej gry, więc postanowiłem wydłużyć ten odcinek. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. W chatce u szalonego Joe znajdziemy kolejną kartę kolekcjonerską. To jeszcze nie wszystko. Za jego bagnem znajdziemy dwa pustynne zarodniki. Koło budynku Mutant Bash TV znajdziemy kolejny pustynny zarodnik. Przed wejściem do miasta Wellspring przy skale znajdziemy kolejny pustynny zarodnik. Jeśli pamiętacie skok samochodowy o nazwie Chyba dam radę, to po przedostaniu się na drugą stronę znajdziemy kolejny zarodnik pustynny, a dokładnie obok skrzynki pocztowej. Jadąc do miasta umarłych zobaczysz na prosto mały mostek. Rozpędź się, żeby zrobić kolejny skok samochodowy. W tym samym miejscu, ale na autostradzie zrobimy kolejny skok samochodowy.
Jadąc na zachód autostradą zobaczysz kolejnego drona. Aby go rozwalić, należy wyskoczyć ze skały. Jadąc dalej, jedź lewą stroną jezdni. Po lewej stronie zobaczysz skały. Po lewej stronie zobaczysz tak samo dróżkę. Ostrożnie dostań się za skałami. Cofnij się troszkę do tyłu i rozpędź się, żeby zrobić kolejny skok samochodowy. Po lewej stronie obok stojącego strażnika znajdziesz kolejny pustynny zarodnik. Jadąc powrotną drogą do Wellspring, po lewej stronie znajdziemy górkę. Koło skrzynki pocztowej znajdziemy kolejny zarodnik pustynny. Wykonując misję Feltrytowy Krater, w kontenerze znajdziemy kolejną kartę kolekcjonerską.
I użyj jej, żeby się dostać do środka.
Po zaakceptowaniu misji Zniszcz bomby, od szeryfa dostaniesz schemat bomby zdalnej.
Myślisz, że sobie poradzisz? Weź te plany, sam montuj bomby i używaj ich przeciw tym draniom.
W kryjówce ukrytych podczas wykonywania misji Zniszcz bomby, rozwal pierwszych wrogów w tym pomieszczeniu. Jeśli zobaczysz małą wentylację, to po lewej stronie znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Jeśli będziesz w pomieszczeniu z zniszczoną windą, to po prawej stronie znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską, a dokładnie przy skrzynkach. Jeśli zobaczysz napis A3, obróć się o 180 stopni i idź do góry. Po lewej stronie zobaczysz rurę. W środku rury znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Zanim wejdziesz do domu pustelnika Kwasira, po lewej stronie znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską oraz zarodnik pustynny.
Dnia tobie też to pomoże.
Po wykonaniu misji Cudowny Lek od Richarda dostaniesz receptę na zastrzyk Apophis.
Synu, moja żona z każdym dniem jest coraz bardziej chora. Pomóż nam i zdobądź nocne kwiecie. Moja żona i ja zawsze będziemy twoimi dłużnikami. Oto moja receptura. Wymieszaj to dobrze, a sprawi, że poczujesz się lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Po wykonaniu misji Prototyp RC od Pchalinksa dostaniesz schemat zaawansowanej zdalnej bomby.
Bardzo dobrze, doprawdy, bardzo dobrze. Tymi nowymi planami będziesz w stanie robić potężne zdalne bomby.
Zanim wejdziesz do miasta umarłych, po prawej stronie znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Po dotarciu do miasta umarłych rozwal zablokowane drzwi za pomocą RC Bandito. Po rozwaleniu drzwi idź schodami do góry, a następnie skręć w lewo. Przejdź przez płonące ramy. W środku tego pomieszczenia znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską, plus fajne rzeczy do twojego ekwipunku. Po zabiciu Krakena wejdź do pomieszczenia, z którego on wyszedł. W tym pomieszczeniu znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Po wejściu do centrum miasta umarłych po lewej stronie znajdziemy kolejną kartę kolekcjonerską, a dokładnie na małym stoliczku. Podczas misji przyjęta studnia zobaczysz filary. W połowie korytarza po lewej stronie znajdziesz drabinę. Po dostaniu się na górę znajdziesz pomieszczenie, w którym znajduje się karta kolekcjonerska. Jeśli zobaczysz atakujących mieszkańców Wellspring, idź prosto. Na stole znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Po kilku wykonanych misjach u Kufera znajdziesz kolejne nowe schematy do kupienia.
Chcesz przejrzeć moje towary?
Akurat w tym przypadku jest tylko do kupienia schemat wybuchowych bełtów.
Mam tu najlepsze zaopatrzenie. Dobrego dnia.
Po zaakceptowaniu misji Tajna Dostawa, dr Kwasir da ci schemat strzałek kontroli umysłu.
Pozwól, że ci to wszystko zapakuję i zabierz to z powrotem. To ważny dzień dla ruchu oporu, przyjacielu. Oto próbka. Strzałki kontrolujące umysł. Wystarczy, by ruch oporu zaczął je testować i używać. Powinni być w stanie łatwo powielić formułę, by wyprodukować ich więcej. A teraz zadanie dla ciebie. Odnajdziesz Elizabeth Cadence. Spotkasz ją w barze w Wellspring. Pilnie zaniesiesz jej te strzałki. Ma kłopoty i mogą jej się przydać. Rozumiesz? Dobrze. Uważaj na siebie. Strzałki nie mogą wpaść w niepowołane ręce.
W więzieniu władzy idź schodami do góry. Teraz wejdź do pomieszczenia po lewej stronie. W pomieszczeniu na stoliku znajdziesz schemat granatów M. Po odblokowaniu wejścia po prawej stronie w skrzynce znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Jeśli natkniesz się na pomieszczenie z oknem, to po lewej stronie zobaczysz dziurę. W środku dziury znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Idąc dalej, idź schodami do góry. Po dotarciu do kolejnego pomieszczenia skieruj się w prawo. Na stoliczku znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Po dotarciu do sali po prawej stronie znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską, a dokładnie w środku skrytki. Idąc za marszalem, pójdź w lewo. Po lewej stronie zobaczysz drzwi. Otwórz te drzwi za pomocą gryzarki. W środku tego pomieszczenia znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską.
Cholera, spieprzyło się. Widzę wyjście dla siebie, ale ty musisz znaleźć inną drogę. Wracaj do Elizabeth. Tam się spotkamy.
Wejdź do pomieszczenia, w którym weszedł twój wróg. Po prawej stronie na biurku znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. Po uwolnieniu kapitana Marshalla wejdź do baru Wellspring, a następnie wejdź na tyły baru. Po zejściu na dół znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. W północno-zachodniej części pustkowi znajdziesz ostatni kop na bramkę w tej grze. W centrum miasta umarłych podczas wykonywania misji Zaginione dane badawcze pójdź schodami na dół. Jeśli będziesz na parterze, idź w lewo. Na stoliku znajdziesz kolejną kartę kolekcjonerską. I to był ostatni sekret na pustkowiach. To tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Słyszymy się w kolejnym odcinku z serii Łowca Sekretów. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!